Cześć, z tej strony Bricksphere i uwaga, uwaga, słyszycie to już od roku. A mówiąc konkretniej, no to rok temu dokładnie pierwszy raz nagraliśmy film. Była to recenzja Arka 170. Jest to jeden z najgorszych naszych filmów, możecie go obejrzeć. Generalnie nie do końca polecamy, czujemy, że ta recenzja powinna zostać zrobiona jeszcze raz, no bo jednak statyw z pustych butelek to nie był szczyt, znaczy był szczyt geniuszu inżynierskiego, jednak nie był to szczyt naszych możliwości. W każdym razie dziękujemy Wam za ten rok, tak naprawdę intensywnie zaczęliśmy tworzyć od października, no ale pierwszy film i kanał powstały w czerwcu. <clears throat> Z okazji tej rocznicy oczywiście dziękujemy wszystkim naszym widzom, zwłaszcza tym, którzy nas wspierają, a jest to Wiktor Walczak i to już od kilku miesięcy. Postanowiliśmy, że zrobimy kolejny konkurs, jednak tym razem będzie nieco trudniej. Po pierwsze, udział w nim wezmą tylko wspierający, czyli mamy już zwycięzcę. Tak naprawdę to nie, aczkolwiek zachęcamy Was do tego, bo będziemy mogli kupować chociażby lepsze nagrody w przyszłości. A więc, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba nas subskrybować, to jest akurat dosyć proste. No i dalej, teraz zaczynają się schody, bo będziecie musieli coś zrobić. I tutaj mogą być to moce z Lego, mogą być to jakieś rysunki, animacje, komiksy, jakieś wszelkiego rodzaju prace graficzne. Wszystko to, co sobie wymarzycie, co będzie ładne, co będzie ciekawe, my będziemy oceniać. Najlepiej, żeby to była tematyka Star Wars, w zasadzie niech to będzie tematyka Star Wars. I jeśli uda Wam się tam wpleść Gungan i potężnego bossa NASA, no to na pewno przychylniej na to wszystko spojrzymy. Całość wyślijcie na maila, który oczywiście będzie podany w opisie, na urodzinybricksphere@gmail.com. My sobie wszystko zbierzemy. Do 8 lipca można wysyłać zgłoszenia, prace. Wyślijcie nam po prostu w załącznikach maila to, co tam fajnego zmajstrowaliście, a my będziemy to oceniać. Zwycięzca dostanie Battle Pack Mandalorian z Super Komandosami Imperium, natomiast stwierdziliśmy, że docenimy też drugie miejsce i drugie miejsce otrzyma Microfighter Rexa. Do zdjęcia waszych prac czy do filmów muszą być dołożone jakieś karteczki, niki, jakieś potwierdzenie, że jest to wasze dzieło, a nie po prostu perfidnie je ukradliście. Oczywiście wierzymy w waszą uczciwość, więc nie będziemy to jacyś bardzo surowi, ale jednak bardzo by było fajnie, żeby przy jakimś mocu zwłaszcza albo przy pracy był watermark. Teraz łatwo sprawdzić, wrzucając po prostu w Google grafikę, więc weryfikować to wszystko będziemy. Wyniki myślę, że 2 dni po zakończeniu wysyłania będziemy już mogli orzec o zwycięzcach i im odpowiemy na maile.
Będzie trochę trudniej niż ostatnim razem. Ostatnim razem mieliśmy tylko losowanie, tym razem trzeba będzie coś zrobić. Stwierdziliśmy, że jest już widzów na tyle dużo, że fajnie jakby jednak ten konkurs rzeczywiście zależał od zaangażowania i umiejętności. Pole jest szerokie, nie trzeba mieć stricte umiejętności plastycznych, więc życzymy Wam powodzenia. Dziękujemy jeszcze raz wszystkim naszym subskrybentom, zwłaszcza Wiktorowi Walczakowi, wszystkim widzom, którzy są z nami na Discordzie, Kędziorowi, Koenowi, Lucjanowi Mostowiakowi, Borsukowi, Stormtrooperowi i Tonie Mańkowi. Oni najwięcej na Discordzie piszą, najczęściej się pojawiają. Zapraszamy Was jeszcze raz na tego Discorda. Mamy nadzieję, że pierwszy rok był jednym z wielu kolejnych. Widzimy się już w normalnych materiałach już niedługo. Trzymajcie się i niech moc będzie z Wami.